Cześć, witam wszystkich serdecznie w czwartek, Boże Ciało, 15 czerwca 2017 roku. Witam Was tym bardzo sympatycznym polskim akcentem. Vectron PKP Cargo z chińskim składem kontenerowym zmierzający w stronę wschodnią, a więc w stronę Polski. Podobnie jak rok temu, tym razem znów jestem tutaj dokładnie w Boże Ciało. Znów jestem dokładnie po pracy, przed procesją, albo raczej przed piciem piwa, też na P. Jednak w porównaniu z rokiem ubiegłym zmieniło się tu bardzo, bardzo, bardzo dużo. Nie byłem kilka tygodni, jestem kompletnie zaskoczony. A cóż mnie zaskoczyło? Jesteśmy po wschodniej stronie peronu, tu gdzie stały podwójne słupy, stare i nowe. Nie ma. Wszystkie zostały wyciągnięte na peronie trzecim, wszystkie zostały wyciągnięte, stare na peronie drugim. Nie ma ani jednego dublującego się słupa, nie ma ani jednej dziury w peronie. Myślałem, że załatwią to kostką granitową, taką drobną. To jest właśnie to miejsce, gdzie był słup. Wyciągnięte kilka płytek, wsadzone w całości, tak żeby ładnie pasowały. Proszę. Trawka troszkę nam wyrasta, ale to jest drobiazg, wiadomo, peron szeroki, ludzi nie za dużo, zwłaszcza po tej stronie. Pokasowane zostały wszystkie takie właśnie niedoróbki, niedociągnięcia. To, czego się obawiałem, że zostanie, proszę. Zrobione do końca. W tym worku nie wiem, co to jest, może bomba. W sumie Niemcy zobowiązują ostatnio, prawda? Wiata, ta, o której zawsze wspominam. Nazwa mojego pięknego miasteczka i mojej wspaniałej stacji. Zostały, tak, jedna. Ślad po kuli. Drugi ślad po kuli. Została ta blacha. Chyba na pamiątkę zostawili. Winda jeszcze jest nieczynna, ale już wszystko zmierza naprawdę ku końcowi.
Nie ma jeszcze cokołów wykończeniowych, ale proszę. W ciągu tych kilku tygodni walnęli posadzkę na całości. Tu widać, że jeszcze będzie wykończone, bo wystają jakieś włókniny. Tak, wszystko ślicznie, elegancko. Winda na razie postawiona na poziomie około 70 cm powyżej właściwego, użytkowego. Sufit. Jeszcze detale do wykończenia. Tutaj jeszcze niedokładnie zamontowana blacha. To jeszcze wszystko ulegnie poprawkom, mam nadzieję. To jeszcze wszystko ulegnie myciu, mam nadzieję. Wracamy na peron drugi, bo relacja z przebudowy stacji bez przelotu to żadna relacja z przebudowy stacji, a jedno PKP Cargo na Vectronie niestety mi nie starczy. Widzimy się za chwilę. I taki sobie widoczek, scenka rodzajowa. Dwie zalecające się do siebie stonki, z przodu nieco większy błękitno-biały samiec, z tyłu żółta samica. Udają się w jakieś ustronne miejsce, by powiększyć nieco liczebność swojego gatunku. Czytała Krystyna Czubówna. Tymczasem jesteśmy po wschodniej stronie peronu drugiego i tutaj również wykończone wszystkie duperele przy filarach wiaty. Usunięte dublujące się słupy. O, dokładnie te dwie płytki znaczą miejsce, gdzie były słupy. Jeszcze bardzo by się przydało, gdyby ten budyneczek mały techniczny i budynek windy towarowej na peronie trzecim zostały pomalowane na jednolity kolor. Naprawdę dużo by to poprawiło. A szczerze mówiąc, jest to koszt, nie wiem, 100-200 euro, żeby to pieprznąć jakąś farbą. Tutaj też ślad po słupie. No nie ma, wszystko powyciągane, bardzo mi się to podoba. A skoro już jestem po stronie wschodniej i widzę, że tutaj zaszły bardzo duże zmiany na plus, chociaż tak naprawdę poprawiono tylko parę szczegółów, to mam nieodparte wrażenie, że po zachodniej stronie tego peronu też spotka mnie bardzo sympatyczna niespodzianka. A cóż dolegało zachodniemu końcowi peronu drugiego? Ano dolegało mu to, że Za zadaszeniem, za tą taką małą wiatą przystankową w miejscu windy towarowej wisiały jeszcze po słupach rozpięte tymczasowe kable do nagłośnienia. Zanim jednak skoczymy na koniec peronu drugiego po zachodniej stronie, złapiemy sobie coś dla wszystkich flirtomaniaków. Regionalbahn 69 do Bielefeldu będzie odjeżdżał za chwilkę z toru 8 przy peronie drugim. Tymczasem na tor 9 wtacza się Regional Express piętrowy jadący do Düsseldorfu. Ten jedzie z Minden. O, przepraszam, przetrasowali drania. Jedzie dalej, jedzie aż na lotnisko między Kolonią a Bonn. Bardzo fajna zmiana. Jestem już po zachodniej stronie peronu drugiego. Piętrus zdążył w międzyczasie odjechać. No i tak jak się spodziewałem, kolejne pozytywne zaskoczenie. Od tej wiaty biegły sobie przez ten słup i dalej przewody tymczasowo zasilające nagłośnienie. Wszystko zostało usunięte. Podobnie stało się z pojedynczym kabelkiem, który wisiał między słupami na torze 9 i 10 na peronie trzecim. Tak, nic tu nie ma. Wymieniona jedna płytka, może pękła. Również wykończone na cacy rejony wokół latarni. Chociaż tutaj było to już dość fajnie ogarnięte, tutaj nie stały stare słupy. I zdaje mi się, że jest wyplewiony ten peron, bo nie ma tutaj żadnych zarośli, a szczerze mówiąc tutaj na końcu już powinny być. No dobra, takie maleńkie traweczki, ale wiem, że było tego tutaj więcej. Także ktoś tu chyba zarządził małe sprzątanko.
I koniec końca peronu drugiego. Dalej iść nie wolno. Czekamy na przelot. Tymczasem pragnę zwrócić uwagę na bardzo sympatyczną dzisiejszą pogodę. Fakt faktem, nachodzą tutaj już jakieś pierzaste, kłębiaste chmury piętra średniego od zachodniej strony, ale póki co jest fajnie. Na popołudnie zapowiadają jednak przelotne opady, burze bardzo silne, z ulewnym deszczem, gradem, z opadami kostki betonowej nawet podobno. Ma być tsunami, trzęsienie ziemi będzie, wybuch wulkanu i tornado F5. Tak w skrócie ma wyglądać pogoda dzisiejszego wieczoru. O proszę, tym razem intermodalny, w całości LKW i Walter. Transport i spedycja. Jednorodnego jeszcze nie widziałem, żeby w całości tylko jedna firma była załadowana. Ale numer. Miłośnicy flirtów to się chyba ucieszą, bo tu się okazuje, że mały skromny flirt jest w tej chwili ważniejszy od ICE na tej stacji. Z racji tego, że ICE się troszkę spóźnił w międzyczasie ze stacji poprzedniej zdąży już wyjechać flirt. Flirt zajął swój właściwy tor, czyli w mojej stacji tor 8, tor przelotowy na 200. ICE został już, sądząc po prędkości na poprzedniej stacji, wyrzucony na tory towarowe i przemknął sobie tutaj środeczkiem linią towarową około 120 km na godzinę. A my mamy odjazd Flirta.
No, jest i nasz wyczekiwany ICE. Udało mu się zbić nieco opóźnienie z 35 do 25 minut. Co, pięknie się nagrał, nie? Akurat, kurde, zabrakło mi miejsca na karcie. Dobra, nie będę czekał na następny przelot, bo widzę, że zaczyna się tutaj robić opóźnieniowo-organizacyjny chaos w obie strony. Ile złapane, tyle złapane. Stan stacji bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, co już podkreślałem kilkukrotnie i na peronie trzecim, i na peronie drugim. No i w tym bardzo pozytywnym nastroju z niestety niedogranym do końca przelotem ICE żegnam się z Wami w Boże Ciało 15 czerwca roku 2017. Spadam do domu, życząc i sobie, i Wam miłej reszty dnia. Montujemy film i wrzucamy na YouTube'a. Cześć! Pamiętacie, jak 3 godziny temu na stacji coś tam marudziłem o tym, że wystąpią burze, opady deszczu, gradu, kostki brukowej i tak dalej? To się właśnie, kurde, zaczyna. Wyładowania są doziemne. Niezłe. Dobra, zaczyna się szkwał. Aha. Będzie grubo.
Baranie, nie z fleszem, Jak można zdjęcia warunków atmosferycznych w dzień, czy też w nocy robić z fleszem? Masakra. Boże, widzisz i nie grzmisz. O, jednak grzmi. Dobra, wybaczcie, że się chwilowo nie wpakuję dalej na balkon, ale trochę mi tu zacieka. Nie mam zamiaru z telefonem stać na tym deszczu, mimo tego, że jest bardzo fajnie i ciepło. Z tego, co zauważyłem na zdjęciach satelitarnych i na radarze z błyskawicami, zanim wyłączyłem komputer przed chwilą, to formacja jest intensywna, ale dość zbita, zwarta, jest to zwarty, wąski, aczkolwiek długi, jeśli chodzi o rozciągliwość taką południkową front, który szybko i sprawnie przemieszcza się z zachodu na wschód, także w przeciągu pół godziny powinno być absolutnie po wszystkim. A tymczasem naprawdę dosyć sympatycznie daje dzisiaj do ziemi. U mnie raczej mało kiedy takie burze występują, najczęściej są to wyładowania w chmurach. Uuu. To poszło kawałek za moim blokiem, w międzyczasie za tamtym blokiem naprzeciwko poszło też wyładowanie doziemne, tylko że trochę dalej. To się ładnie odbiło w oknach. Gdyby było ciemno, to na mokrej, białej elewacji tego bloku naprzeciwko naprawdę byłyby tu widowiskowe rzeczy. O, to poszło z chmury do chmury. No i z tej strony to już wygląda na to, że jest po wszystkim. Zabawa przenosi się na tamtą stronę. No i tak wam powiem, że mamy już 15 czerwca, a to jest tak naprawdę pierwsza jakaś sensowniejsza burza w moim mieście. A tam sporadycznie do tej pory zdarzało się jakieś kilka błysków, kilka mruknięć i to wszystko, a tym razem wygląda to już naprawdę tak, jak wyglądać powinno.
Dobra, to by było na tyle, bo już widzę, że jeśli chodzi o moje miasto, to nawet czarodziejka z Księżyca nic już z tego nie wyczaruje, także żegnam się z wami raz jeszcze tym sympatycznym burzowym dodatkiem do materiału z przebudowy stacji i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!